Jesteś życiem mym, więc każdy ruch robię w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi przeponą. Jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi pod wodą. Chwalę Twojej łaski, Panie, gdzie
Jesteśmy tutaj w Wał-Rudzie nie w sposób przypadkowy, bo przeżywamy diecezjalne dziękczynienie za Światowe Dni Młodych, a przede wszystkim dziękczynienie za ten trzyletni czas przygotowania do Światowych Dni Młodych, za tą drogę, którą było nam dane przejść wspólnie w parafiach, w okręgach, w dekanatach, za tych wszystkich ludzi, których Pan postawił na drodze naszego życia w czasie tych przygotowań, więc gromadzimy się we wspólnocie diecezjalnej, a w tym miejscu dlatego, że błogosławiona Karolina dla nas jest wyjątkową postacią, jest naszą patronką, która nas prowadziła przez cały czas nasze przygotowanie, jest naszą patronką duszpasterstwa młodzieży, więc w tym miejscu, gdzie Karolina się urodziła, gdzie żyła, gdzie katechizowała, tu właśnie pod gruszą rozpoczynamy to nasze spotkanie właśnie od katechezy, którą głosi ksiądz Artur Ważny na rozpoczęcie drogi krzyżowej, którą chcemy przejść razem z Karoliną, żeby no właśnie po raz kolejny od niej uczyć się jak żyć, aby życie było piękne i wygrane.
Przyjmujemy coś, co daje nam chwilową ulgę, co nas podnieca, co ożywia nas na chwilę. Potem się okazuje, że przychodzi pustka, znowu głód, tęsknota. To są różne przyjemności, to może być alkohol, narkotyki, to mogą być nieuporządkowane pragnienia seksualne, jedzenie, obłudę, nadmierne przesiadywanie przed telewizorem. To wszystko sprawia nam jakąś przyjemność, daje taką namiastkę miłości, przyjemności, tak? Wtedy Pan Bóg jest wydalany z naszego życia, wyrzucany. Nie kocham Go całą duszą. Ten ręcznik powoli rzeczywiście jest rzucany już na ziemię, ja się powoli wycofuję z mojego życia. Co robić? Ja lubię to porównanie. Kiedy Żydzi szli przez pustynię, to mieli codziennie zbierać mannę. Ona była dobra. Ale chcemy podziękować Panu Bogu za to, co wydarzyło się w czasie Światowych Dni Młodzieży, właśnie w tym miejscu. I rozpocząć od spotkania się z katechezą papieża poszczególnymi tematami, które do nas kierował. I dzisiaj jest pierwszy o wycofywaniu się z życia, a może pozytywnie o zaangażowaniu się w życie. Papież mówi o tym, że wielu młodych jest takich, którzy rzucają ręcznik na ring, zanim podejmą życie, zaangażowanie w nie. A Karolina jest kimś takim, kto tego nie zrobił, tak? Ona wzięła swoje życie w swoje ręce z Panem Bogiem i zaangażowała się w nie bardzo. Papież powiedział też takie słowa. Nie chcę nikogo obrazić, ale napełnia mnie bólem, gdy spotykam ludzi młodych, którzy zdają się być przedwczesnymi emerytami. To sprawia mi ból. Młodzi, którzy wydaje się, że poszli na emeryturę mając 23, 24, 25 lat. To mnie boli. Martwi mnie, gdy widzę ludzi młodych, którzy rzucili ręcznik przed rozpoczęciem walki, którzy się poddali, nie rozpocząwszy nawet gry.
To jest taki znak dawany przeciwnikowi, że poddaje się. Nie chce dalej się angażować, nie chce dalej walczyć. To wydarzenie spotkania z papieżem nie kończy naszego życia, naszego wędrowania, ale jest etapem. A Karolina cały czas pokazuje, że no nie można się z życia wycofywać, bo wtedy życie jest puste, nudne, ale jeśli my się zaangażujemy, jeśli zaczniemy kochać, służyć, to wtedy tak naprawdę żyjemy. Dzisiaj o tym chcę też powiedzieć młodym, kiedy przyszedł jeden człowiek do Jezusa i pyta, co robić, żeby żyć? A Jezus mówi mu, kochaj, tak? Że miłość to jest życie, tak? Życie to jest miłość. Jeśli nie ma miłości, nie ma życia i odwrotnie, więc no to jest świetne miejsce, żeby o tym mówić. Nawet jeśli myślimy o Karolinie, która w kontekście ludzkim, powiedzmy, no straciła życie, tak? Ale naprawdę żyła. To było życie pełne pasji, przygody, życie pełne radości i myślę, że młodym takie życie smakuje. I myślę, że no, oni są zawsze otwarci na tego typu wezwania i nie boją się, jeśli ktoś przy nich idzie i towarzyszy im, bo to jest, myślę, bardzo ważne, żeby im dzisiaj towarzyszyć. A wielu no, samych zrezygnowało z życia i młodzi zostają sami. Trzeba im pomóc, żeby szli.
Widać też takie ogromne poruszenie wśród młodych ludzi, nie tylko młodych ludzi, tych, którzy byli w Krakowie, którzy przeżyli tydzień misyjny. Widać, że doświadczenie, to na cośmy liczyli, że doświadczenie Kościoła, młodości Kościoła, entuzjazmu Kościoła, że ono jest obecne w wielu tysiącach młodych ludzi, którzy mieli dzięki Bożej łasce uczestniczyć w Krakowie w tych Światowych Dniach Młodych. Taki sens był Światowych Dni Młodych, jest Światowe Dni Młodych. Po to Ojciec Święty Jan Paweł II je powołał do istnienia, żeby ci, którzy w nich biorą udział, mieli okazję doświadczyć wspólnoty, doświadczyć Kościoła, który jest młody, radosny, ma zawsze zielone światło, aby doświadczyć Chrystusa w tej wspólnocie. I myślę, że to się dokonało. Oczywiście to nie są rzeczy, które można jakieś mierzalne. To będziemy, myślę, cały czas też odkrywać indywidualnie w naszych sercach i to będzie się przekładało na te nasze małe i duże wybory. A o to właśnie chodzi, bo Ojciec Święty pragnął, aby Światowe Dni Młodych były takim czasem, kiedy młodzi ludzie, kiedy projektują swoje życie, aby stanęli pod krzyżem, aby Chrystusa uczynili punktem odniesienia swoich planów, swoich marzeń. I właśnie o to chodzi. Myślę, że tak się dokonało. To się dokonało i to się będzie cały czas dokonywać. Natomiast co w przyszłości będzie? Ile z tego, co z tych emocji, tych pięknych doświadczeń przekujemy na naszą codzienność? To już od naszego duszpasterstwa, organizacji tego naszego duszpasterstwa zależy, ale przede wszystkim zaangażowania poszczególnych osób, które będą chciały wrócić, zaczerpnąć z tego dziedzictwa, które zostawił nam Ojciec Święty.
Myślę, że taki pierwszy widoczny już owoc to jest jakby zmniejszenie dystansu albo może nie wiem, może nowe relacje Ludzi, także kapłanów, ale i świeckich z papieżem. To jest dla mnie pierwszy owoc widoczny już, kiedy po tych Światowych Dniach Młodzieży nawiązała się jakaś szczególna taka nić między papieżem, Ojcem Świętym Franciszkiem, a Polakami. To jest pierwsze takie dla mnie widoczne, kiedy słucham, rozmawiam, to cieszę się, bo on dla mnie jest kimś takim też bliskim. No i myślę, że wiele też takich emocji opadło, niezdrowych, niewłaściwych. Jest więcej takiego otwarcia i też pragnienia bliskości. To, o czym mówił papież, ta bliskość jest czymś bardzo ważnym, bo od niej zaczyna się wszystko, tak? Później możemy iść głębiej, dalej, a jeśli jesteśmy daleko od siebie, no to nic wspólnie nie zrobimy.
Córo tarnowskiej ziemi, prowadź nas, do Pana kieruj prośby ludzi, a za przykładem Twoim życia czas, niech miłością napełnia się w nas. Córo tarnowskiej ziemi, prowadź nas, do Pana kieruj prośby ludzi, a za przykładem Twoim życia czas, niech miłością napełnia się w nas. Córo tarnowskiej ziemi, prowadź nas, do Pana kieruj prośby ludzi, a za przykładem Twoim życia czas, niech miłością napełnia się w nas. Córo tarnowskiej ziemi, prowadź nas, do Pana kieruj prośby ludzi, a za przykładem Twoim życia czas, niech miłością napełnia się w nas.
Przybądź, Duchu Święty, spuść z niebiosów wzięty, światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości strumień. Przybądź, Duchu Święty, przybądź, przybądź, Duchu Święty, przybądź, Duchu Święty.
Chcemy też sprawić, by trwały te Światowe Dni Młodzieży, bo mamy poczucie, że wielu naszych bliskich, koleżanek i kolegów nie spotkało się z Ojcem Świętym Franciszkiem, nie weszło w atmosferę tych lipcowych dni w Krakowie z różnych powodów. Bo rodzice nie pozwolili, bojąc się, że tam będą terroryści i coś im zrobią. Bo uwierzyli temu, co mówiły przez pewien okres media.
Bo może zbyt mała była nasza aktywność, aby ich zachęcić, przekonać, zawieść do Krakowa, do brzegów. Teraz mamy czas spokojny, bezpieczniejszy. Jesteśmy naładowani przeżyciami i treściami tamtych dni i chcemy się podzielić. Chcemy przekazać je temu najbliższemu środowisku, otoczeniu, wierząc, że chociaż w ten sposób ten entuzjazm, radość, wzruszenie, które wypełniało nasze serca, stanie się ich udziałem. I warto też pamiętać, że ten duch Światowych Dni Młodzieży będzie trwał tylko wtedy, gdy sami będziemy pamiętać. Jedynym Zbawicielem dla nas i dla świata jest Jezus Chrystus. Do Niego trzeba iść, o Nim mówić, Jemu ufać. Jedyną drogą prowadzącą do szczęścia jest ta wskazana w Ewangelii, urzeczywistniana także przez posługę, przez codzienność Kościoła. Najpiękniejszym sposobem przemieniania człowieka i prowadzenia do Boga jest miłosierdzie. I dlatego warto starać się, byśmy byli miłosierni jak Ojciec, choćby nas to miało kosztować dużo, jak po ludzku sądząc, kosztowało to Karolinę. Ale nie ma innej drogi, aby stać się kolejną gwiazdą na nieboskłonie, kolejnym świętym Kościoła, w którym jesteśmy.
Bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Jak nas bierzemy, odrzucimy kwasy, bo łan dojrzewa, pachnie świeżym chlebem. Niech ziemia nasza stanie się ołtarzem, a chleb komunią dla spragnionych Ciebie.
Panie dobry jak chleb,
Bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował.
Myślę, że to jest ważny dzień dla każdego młodego człowieka z naszej diecezji i nie tylko, bo wspólnie przeżyliśmy kilkanaście ciekawych dni, czy to w naszych diecezjach, czy później w Krakowie. No i teraz jest pora, żeby za to wszystko podziękować Panu Bogu tak naprawdę.
Gdyby nie było takich spotkań, to dużo mniej młodzieży by się zaangażowało w cokolwiek, bo dużo księży mówi, że w formacji nie chodzi o to, żeby robić od wow do wow, ale to też jest ważne, żeby po prostu zaangażować tą młodzież, która jeszcze nie jest zaangażowana i można spędzić fajnie czas.
Warto było przyjechać, zobaczyć coś, Spotkać się z różnymi ludźmi, poznać ich.
Ja jestem również uczestniczką tutaj miasteczka modlitewnego tegorocznego. Co prawda termin się nam troszeczkę zmienił ze względu właśnie na Światowe Dni Młodzieży, ale cieszymy się, że nawet taka forma dziękczynienia została połączona z naszym miasteczkiem modlitewnym. Teraz jesteśmy w trakcie koncertu Arcadio. Widać tą radość, widać ten entuzjazm, to, że Światowe Dni Młodzieży nie skończyły się w lipcu i ta idea przetrwała, że młodzi dalej tym żyją. Czerpiemy z tego energię, z tego, co się stało i cieszymy się radością spotkania z papieżem Franciszkiem, no i przede wszystkim ze wspólnotą młodych ludzi pozostałych.
To jest takie podsumowanie pewnych wydarzeń, które miały miejsce tutaj. Miasteczko modlitewne zrodziło się jako potrzeba, taka odpowiedź dla potrzeby młodzieży, żeby się spotkać, żeby tutaj się formować, żeby tutaj Karolinka nas prowadziła. Potem spotkanie przed Światowymi Dniami Młodzieży, gdzie przyjechała cała Polska, delegacja poszczególnych diecezji. No i ta Góra Synaj, która wyrosła nam Góra Synaj jako symbol diecezjalnego przygotowania. Ja myślę, że wśród wielu wydarzeń to jest bardzo ważne miejsce, gdzie będzie przypominało o tym, co się wydarzyło w naszej diecezji, ale też w naszych sercach, gdzie to wychodzenie na Górę Synaj to jest ten cały wysiłek ludzi podjęty z okazji Światowych Dni Młodzieży.
Tak, jest to bardzo wyjątkowe miejsce. No, błogosławiona Karolina, patronka przygotowań do Światowych Dni Młodzieży w naszej diecezji, patronka młodzieży, która daje przykład. No i młodzi, którzy przyjeżdżają na miasteczko, by trochę złapać tego klimatu, by poznać lepiej Karolinę, bo są tutaj też młodzi spoza naszej diecezji, no i by też odpocząć od tego codziennego życia i złapać trochę takiego ducha religijnego.
Specyficzne bardzo miejsce, bo nie bywam tu często, ale po raz kolejny tu przychodzę i czuję takie coś. Nie jestem w stanie tego opisać. Taki spokój duży tutaj i takie wyciszenie. Tak, to jest bardzo wyjątkowe miejsce.
Tutaj wszystko tętni życiem, cieszymy się, po prostu jest radość i jest ta moc Ewangelii, tego, że Pan Jezus zmartwychwstał. Cieszymy się niezmiernie, naprawdę jest cudownie i zachęcam, jeżeli w przyszłym roku będzie ktoś miał możliwość przyjechać na miasteczko, zapraszamy.
Miejsce wyjątkowe, myślę, że nie tylko dla młodzieży z naszej diecezji, ale dla wszystkich z całej Polski, a przede wszystkim dla osób, które już doświadczyły tego miasteczka modlitewnego, bo inicjatywa ta już od kilku lat cieszy się taką otwartością, że Karolina nie zaprasza tylko tutaj naszych z naszej diecezji, ale też osoby młode, które chcą ją poznać i chcą przede wszystkim zaprzyjaźnić się z nią i z Panem Jezusem.
To jest z całej diecezji młodzież. Dzisiaj się złączyła z nami młodzież z Łodzi. To jeszcze raz potwierdzenie, to miejsce to jest wielki Można powiedzieć, punkt formacji młodych ludzi, którzy przeszli przez drogę krzyżową i ta cisza na drodze krzyżowej, te rozmyślania przyprowadziły nas na Eucharystię i po Eucharystii to jest właśnie ten czas, kiedy jest pełno radości, spotkań, kiedy jest dużo śpiewu, tańców, ale to zakończy się znowu spotkaniem z Jezusem. To jest po prostu życie, które możemy tutaj formować u Karoliny, bo ona nas prowadzi pod gruszę, potem i prowadzi nas na głębokie przemyślenia na szlaku męczeństwa, ale też na plac sanktuaryjny, gdzie by się wspólnie radować, wspólnie tańczyć, wspólnie śpiewać.
Widać to po tych młodych twarzach, radosnych twarzach, którzy radośnie śpiewają, wyskakują, podskakują. Także myślę, że jest to taka atmosfera z Krakowa, jak z papieżem Franciszkiem się mogliśmy spotkać i jest takie prawdziwe dziękczynienie.
Dajemy światło, dajemy nadzieję, niesiemy życie, sprawdź, co się dzieje. Wbijaj pod scenę i krzycz razem ze mną. To mój czas, by zniszczyć przeciętność. Dajemy światło, dajemy nadzieję, niesiemy życie, sprawdź, co się dzieje. Wbijaj pod scenę, krzycz razem ze mną. To mój czas, to mój czas, to mój czas, to mój czas.
Wszędzie tam, gdzie są młodzi i wchodzą otwarcie w jakby naszą interakcję, no to my robimy typowo koncert. Między utworami staramy się wrzucić jakieś myśli, jakąś inspirację, czuć tą atmosferę, to co było w Krakowie, tam gdzie są młodzi ludzie, otwarci, widać w nich wiarę i chcą uczestniczyć, wiesz, w takich wydarzeniach, no to uważam, że to jest potężna nadzieja w ogóle dla naszego narodu, nie? Także czuć to samo, to co było w Krakowie, jedynie tutaj wszyscy gadają po polsku, nie? <laughs>
Kiedy powiesz mi, że to nierealne, wtedy wezmę mikrofon i się nim palę, po co mi plany banalne, wysoko stawiam poprzeczkę. Wiem, dzięki komu jestem tym, kim jestem. Kiedy powiesz mi, że to nierealne.
To, że jest tutaj takie wydarzenie, ja wiem, że to się co roku odbywa, natomiast wierzę, że w serduchu każdego człowieka jednak coś z tego, co papież Franciszek mówił, żeby nie osiąść na laurach, żeby nie, wiesz, na kanapie, tylko jednak działać, walczyć, zmagać się, że coś dotarło po prostu. Chciałbym przekazać to, co naprawdę zawsze jest moim celem, czyli proszę, nie zmarnujcie swojego życia w ten sposób, że pójdziecie za tym, co mówi świat, za tym, co mówią media, tylko zastanówcie się, co jest w was najlepsze i idźcie za swoimi pasjami, talentami i róbcie kroki, żeby robić to, co kochacie w swoim życiu.